Cześć, witam was serdecznie. Arin z tej strony. Słuchajcie, dotarliśmy, a raczej ja dotarłem do szpitala. Oczywiście jesteśmy na Nevas Gin i jesteśmy w szpitalu, zbliża się noc. Postanowiłem zostać w tym mieście. Jesteśmy tutaj. No i oczywiście obszabrować cały szpital. Mam nadzieję, że nie będę musiał się bronić. Chyba że będę musiał, to będzie ciekawie. Okej, zobaczymy, co tu w ogóle jest. No jest sens tu wchodzić. W międzyczasie pojawi się, przypuszczam w granicach tygodnia czasu, alfa szesnaście. Także nie będziemy już tu kombinować za długo w tej serii, ponieważ no, na dzień dzisiejszy dostęp do alfy szesnaście dostało chyba czterech youtuberów, którzy są mocno związani z samym Seven Daysem. Inni niestety muszą poczekać. Z tego, co zapowiadał e, sam twórca gry, to najprawdopodobniej w przyszłym tygodniu każdy z nas dostanie możliwość zagrania w wersji eksperymentalnej Seven Days to Die Alpha szesnaście. Także na razie chyba youtuberzy testują ostatnie gdzieś tam możliwości, a potem będziemy mogli się już śmiało pobawić. Przy okazji w międzyczasie gdzieś tam powstaje nowy odcinek. O kurczę, wszystko tu pootwierane. Nowy odcinek Space Engineers. Może jak mi się uda, to dzisiaj lub... Oho. Lub jutro się pojawi na kanale. Chyba wzbudziliśmy czyjeś zainteresowanie. W takim razie pójdziemy sobie piętro wyżej, żeby nie denerwować tych zombiaków. Co to? No. Kartki papieru. No jak widzicie, jest co tu przeszukiwać i już chyba widzę, że w złą stronę poszedłem. Trudno. O, browara nie ma gdzie wziąć. Ostatni raz w szpitalu nocowałem... Hmm, hmm, hmm. Nie pamiętam już kiedy. Dobra, musimy się wrócić do tamtej części. Oczywiście jest cała masa materiałów, które można wykorzystać. No, wykorzystamy sobie kratki. Standardowo zamkniemy wejście, żeby mieć chociaż chwilę spokoju.
Mam nadzieję, że nie będziemy musieli się bronić w nocy. No ale dobra, wracając do Alfy szesnaście. Co nam da alpha szesnaście? Czy to nie będzie znowu seven Days to Die, tylko w odnowionej wersji? A no właśnie nie. Bardzo dużo elementów zostanie usuniętych z seven Daysa. E, mianowicie wszystkie bloki, tekstury, które już dawno nie są używane, po prostu znikną. Ma to jakąś tam swoją fachową nazwę, nie wiem, rebranding czy coś takiego. No ale mniejsza o nazwę samą. Pojawi się trzydzieści, mniej więcej trzydzieści nowych budynków. Nowe hotele, nowe jakieś tam księgarnie i całe masę innych budynków, typu na przykład poczta. Coś ciekawego, tego nie było wcześniej. Więc będzie na pewno co robić. Ponieważ padło gdzieś tam już parę razy stwierdzenie, że Neva's Jeans się przejadł, więc zaczniemy Alfę szesnaście na randomowej mapie. Nie wiem jeszcze jak z kwestią ustawień samego poziomu trudności, jeśli chodzi o zombiaki i tym podobne, ale to jeszcze jest chwila czasu, więc na razie nie musimy się zastanawiać. Wiem, że mam dużo śmieci w plecaku, ale to jest jedyne rzeczy, które mogłem jeszcze zabrać, bo się nie mieściły już w minibajku. Minibike stoi pod głównym wejściem, tak więc na razie niech tam stoi. Jeżeli szukacie dużej ilości leather, czy jak tam się to ładnie na-, nazywa, skóra przerobiona, to w szpitalu znajdziecie jej tony. No jak widzicie, kanap jest prawie wszędzie pełno. Kwiatków i tym podobnych rzeczy, obrazów. No, jak ktoś gra w Starvation Mod, no to obrazy wiecie do czego służą i na pewno są często wykorzystywane, więc można sporo pozwiedzać. Co jeszcze możemy tu znaleźć? No, całą masę medykamentów przede wszystkim, ale też całą masę śmieci. Szpital jest olbrzymi, więc jeżeli ktoś by miał pomysł, żeby bronić się tu przed hordą, okej, ja z chęcią to <laughs> obejrzę, ale sam nie miałbym ochoty się bawić. Już widziałem na przykład, jak co niektórzy youtuberzy bawią się i bronią się na przykład w hotelach tych dużych. Pomysł jest ciekawy, ale naprawdę bardzo dużo trzeba poświęcić czasu na to. Dlaczego naprawiam cały czas i, i za chwilę skrapuję? Ponieważ dostajemy cały czas punkty umiejętności za to, że naprawiacie. Także warto. Jak mamy czym naprawić, zeskrapować, kosztuje to parę sekund więcej w grze. Tak naprawdę w sumie nic, bo to tylko nasz czas zmarnowany. No, zmarnowany lub nie, rozrywka zawsze jakaś jest.
Także zobaczymy, co będzie w nocy. Bo ostatnim razem, jak właśnie byłem w hotelu... Kurczę, mogłem sobie garka nie skrapować. No dobra, mniejsza większość. Ostatnim razem, jak byłem w hotelu, nocowałem sobie na dachu i no nie była to łatwa noc. Zombiaki <laughs> nie przestawały mnie męczyć, zwłaszcza jakieś tam trzmiele czy szerszenie, jak to się tam śmiesznie zwie, atakowały co chwilę. Kolejna nowa rzecz przy okazji Alfy szesnaście. Będą sępy, będą wilki, będą odnowione wersje zombie. Będzie ich dużo. Także jeżeli na przykład zaczniemy sobie grę na randomie z podniesionym poziomem trudności, to obstawiam, że z zombiakami będziemy mieli do czynienia co chwilę. Więc czego chcieć więcej? Dobra, kawkę możemy sobie łyknąć. Co to jest? Przywraca staminę, daje wellness. A, dobra. W tej chwili już zbytnio... Uuu, Red Bull. Nie przejmuję się tym, co zbieramy, a co nie. No bo tak jak mówiłem, alfa szesnaście w sumie w przeciągu tygodnia powinna się pojawić. Więc raczej zakończymy wtedy tą serię. Nie będziemy... O, dobra. Jak gadam, nie myślę. Bo nie będzie sensu po prostu kontynuować jej, jak będzie można robić nową, tak? A dwóch serii raczej nie będę ciągnął. Tym bardziej, że pracuję, więc też odcinki czasami z mojej winy nie są regularne. No ale po dwanaście godzin dziennie w pracy i czasami nie ma kiedy usiąść wieczorem. Także od razu przepraszam na wstępie za jakąś tam nieregularność. Mam nadzieję tak czy tak, że filmy się podobają, no bo skoro zaglądacie do mnie, oglądacie kolejne odcinki, to chyba jest coś wartego uwagi. Pytania też z waszej strony padają, za co bardzo dziękuję, bo też przy okazji ja się czegoś uczę, też coś sprawdzam, co na przykład was interesuje. No coś czuję, że nic ciekawego tu nie znajdziemy, bo tylko łazimy i albo lodówa, albo herbatki, kawy, Red Bull. W sumie to szpital. Tej rzeczy mi najbardziej brakuje w zwykłym Seven Daysie, że jak o, rozwalimy sobie zamknięte drzwi bynajmniej raz, to od razu się otwierają, więc to jest coś, co z chęcią bym chciał, aby się pojawiło w normalnej wersji, ale chyba na to jeszcze nie czas. W każdym bądź razie zobaczymy. Bardzo ciekawi mnie, jak będzie rozwiązany system elektryki. Nie wiem jak wy, ja Joela dość często oglądam, jeżeli chodzi o jego filmy, wszystkie jakieś tam wzmianki, nowinki.
O, mamy wodę, mamy wodę. Jest dużo rzeczy, które będą teraz bardzo mocno uzależnione od prądu. I teraz będziemy mieli parę różnych możliwości. Będziemy mogli sobie zrobić generator z paru silników, który będzie zasilał nasze urządzenia. Też będzie miał wtedy odpowiedni poziom energii, który będzie wytwarzał. Oprócz tego będziemy... Coś tu się dzieje. Jakieś dziwne dźwięki słyszę. Czyżby już była noc? Dopiero dwudziesta pierwsza. Ale coś hałasuje strasznie. E, więc tak, wracając. Będą baterie, które będą nam służyły jako prądnice, którymi będziemy mogli... Gdzie jest do góry? Będziemy mogli zasilać sobie nasze urządzenia, nasze pułapki elektryczne, e, działka zdalne, które będą strzelały. Będziemy mogli wejść w działko, wybrać sobie na przykład działko jest skierowane tu, przestawić je w ten punkt i zostawić. W tym momencie działko będzie po prostu tam strzelać, jak tylko ktoś się pojawi. Nie pamiętam tylko, jak Joel pre- prezentował, czy przypadkiem też do niego nie strzelało, ale to chyba gdzieś tam w fazie jakichś błędów na początku. O. I to nas interesowało. <clears throat> Bynajmniej mnie. Będą też pułapki z ostrzami, które będą po prostu siekały zombiaków. Też nowość. Zresztą pułapek tak naprawdę bardzo mi brakuje w Seven Daysie. No bo same kolce, no nie oszukujmy się, to nie jest za wiele, tak? Dobra. Zobaczmy, co możemy wziąć. No mamy pistolet w sumie na strzałki, ale widziałem już jego działanie. Jeżeli chcecie, żebym go przetestował, to piszcie w komentarzach, ale szczerze mówiąc, to lipa straszna. Możemy tymi strzałkami leczyć, możemy tymi strzałkami zatruwać. Możemy zatruć zombie. Uuu, fajne statystyki dał. E, ale nie zabijecie tym za szybko zombiaka. Będzie się pokazywało nad nim <clears throat> taki dymek, jak idzie na przykład z dropu zwykłego. Więc tak jakby była chodząca skrzynka. No, następny pistolet na strzałki.
I poza tym nic to tak naprawdę nie daje. Więc y, dla ciekawostki ponoszę go, bo nie da się go zeskrapować. Nie wiem czemu. Też kolejna rzecz z Valmoda, która mi się podoba, bandaże, które można nosić naprawdę w ilościach hurtowych. Jak zawsze ginąłem z braku bandażu, tak w tej serii nic się nie dzieje takiego, żebym musiał ginąć. No chyba że ta cała sielanka, która się gdzieś tam na dole darła. No i tak, nie będziemy mieli już z czego zrobić. Hmm. No zobaczmy z ciekawości, czy jeszcze jakieś receptury. No dobra, ale czy ja mam jeszcze taką wodę? Hmm. No to wychodzi, że mam. Okej. Papier. Papier. No i zostaje nam zabrać stąd Chemistry Station. Mamy miejsce, mamy. Co prawda mam już u siebie. Wyprodukowałem sobie pierwszy raz chyba sam. Nie zdobyłem nigdzie po drodze. Więc w sumie jest jakiś postęp. Ale zawsze można mieć dwie. Dobra. Zobaczymy, czy coś tu się dzieje. Maczeta w dłoń i lecimy na dach. Kolejna rzecz. W Alfie szesnaście, <clears throat> jeżeli macie Seven Daysa, to uważajcie na takie rzeczy, bo te zombiaki mogą być tak zwane sleeping zombie, czyli śpiące. O, tego szukałem. Nie mogę dalej jeszcze robić tego. Dobra, wyrzucimy kawę. Więc może się okazać, że podejdziecie do zombiaka, a on po prostu wstanie i was zaatakuje. Więc będzie, myślę, ciekawie. Dobra, lecimy na dach, zobaczymy, co się tam dzieje. Godzina dwudziesta druga zaraz wybije. Hmm, czy ja mam jeszcze czym to zamknąć? Zombie słyszę w każdym bądź razie cały czas. Co zabawniejsze, dźwięk jest jakby jakieś kolce normalnie woziły. No, tylko żeby stąd nie zlecieć. Nic tu nie widać. Hmm. Zawsze można zejść niżej. Tu jest ładny podgląd na... Ło! Dobra, <laughs> niewiele brakowało. Na cały szpital.
Coś tu chyba komuś nie wyszło. Drodzy autorzy, jest babol. Jest babol konstrukcyjny. Dobra. To już nie ma po co niżej schodzić, bo stamtąd nie ma zbytnio drogi powrotu. Zawsze możemy sobie zrobić drabinę. Ale obawiam się, że noc będzie spokojna. Zobaczymy jeszcze. No. Jest coś na dole? Nie. W sumie to fajnie byłoby tam wejść. Bo cokolwiek by się działo, tylko że no zombiaki mogą to zawalić. O, coś, coś słychać. Są poruszeni w każdym bądź razie. Jakie fajne obrazki. Nie widziałem tego wcześniej. No ciekawe, czy z tej strony jest taki sam... Nie, bo tu jest tylko babol. A tu? A tu już jest inaczej to zbudowane. No i co? Coś... Jakby tam było. O, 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 leci. O! Szkoda, że tak tam jest ciemno. No. Faktycznie, na dole można byłoby śmiało stać. Nawet nie wiem, czy ich trafiam. O! No, latarka się spisuje świetnie. Lepsza jest ta z broni tak naprawdę niż ta z hełmu. Nic nie lata? Nie. No pochowali się, no. Eee. Panowie, no. Chodzić. Miała być impreza i co? Nie ma nic. Tak też przypuszczałem, że może się skończyć, bo jesteśmy dość wysoko. No, jakbyśmy mieli jakąś wyrzutnię rakiet, moglibyśmy to śmiało rozwalić. Ale nie zaciekawiliśmy tym zombiaków. A może? Bom. Gdzie masz głowę? No, gdzie lecisz? Stój, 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 stój. Ojej. Nie wiem, czy trafiłem, czy nie trafiłem. Chyba nie. Także najprawdopodobniej będzie to ostatni odcinek tej serii. Bo nic więcej tutaj nie zrobimy. Jest dzień siedemnasty, więc do kolejnej hordy e, będzie dość daleko.
Bardziej, że mamy bunkier, który spokojnie ją przetrwa. Choć chciałem wam pokazać yy, nową akurat pułapkę, którą zacząłem robić na zombie. Ale myślę, że w takim razie zostawimy sobie ją na alfę szesnaście, yy, bo na pewno do kolców yy, obrotowych czy jakichś innych cudów, które są dodane, na pewno się przyda. Bo już nawet widzę ciekawe zastosowanie, więc na razie nie będę zdradzał, jak to będzie wyglądało. Nie będzie to typowy bunkier. Będzie to dość mała konstrukcja, ale bardzo skuteczna, bardzo szybko wybijająca zombie. Więc mam nadzieję, że on się spodoba. Ciekawią mnie bardzo nowe lokalizacje w Alfie szesnaście. Też inny jest generator map losowych, bo troszeczkę lepiej się generują. Miasta potrafią się na przykład dwa zrespawnować obok siebie i mamy wtedy potężne miejsce do zwiedzania, do tworzenia bazy. No i oczywiście cały czas do obrony. No i szału nie będzie. Chyba że zejdziemy faktycznie na dół. No tą drogą na pewno nie. Dobra, bo w końcu spadnę, to się skończy. Są tu jakieś drzwi. No, chyba się ugotowałem. O, ale tu będzie można zombie bardzo fajnie powkurzać. Bo na dźwięk tłuczonego szkła przylatują. Bynajmniej kiedyś przylatywały. Patrzcie, światło się zapaliło. To ciekawe. Tu się w ogóle świeci jakaś lampa. Ale... O! <laughs> No to mamy strzelnicę. Nie, nie, nie. Co to, naboje mi się skończyły? Nie. Ale jakoś dziwnie to jakby latarka nam zgasła. No to tylko tyle, co nam zostanie, ćwiczenie skilla w wybijaniu po prostu zombiaków. Co bardzo mnie zdziwiło, to na siedemnaście dni w Valmodzie, gdzie nie mam też najniższego poziomu trudności ustawionego, nie spotkałem się z ani jednym feralem. Co zabawniejsze, nawet chyba nie spotkałem policjanta. Więc coś, coś tu jest nie tak. Wydawało mi się, że przy tym poziomie na pewno powinni być. Na pewno na drugiej hordzie już powinni się pojawić, ale no się nie pojawili.
Niestety na to nie mam wpływu. Choć, szczerze mówiąc, zmierzyłbym się z feralem. Mam nadzieję, że te nowe zombie, które będą w Alfie szesnaście, będą naprawdę czymś w rodzaju no, takiej perełki do tej gry. Wiadomo, najwięcej co prawda się buduje niż chodzi i lata zombie wybija, choć też to lubię robić. Najprostszym sposobem na wybijanie zombie jest postawienie trzech, czterech piecy, włączenie i poczekanie, aż przyjdzie wiedźma. W jednej z poprzednich serii, nie wiem czy widzieliście, nie pamiętam w sumie jak był nazwany odcinek, ale chyba wiedźm przyszło cztery czy pięć pod rząd i każda, zanim ją zdążyłem ubić, zdążyła się wydrzeć. A jakim cudem to wisi, widzicie? Tu jest zerwane w środku lampy, a oni dalej... No lampa dalej wisi. Także moi drodzy, serię Valmoda w tym momencie na pewno skończymy. Wrócimy, przypuszczam, do Valmoda, jeżeli pojawi się w nim coś ciekawego, zaraz po przetestowaniu całej Alfy szesnaście. W Alfie szesnaście, no przypuszczam, że szybciej się uda zrobić na przykład minibajka i inne rzeczy, bo w Valmodzie jednak to zajmuje trochę czasu. Bynajmniej jak nie wiemy, co trzeba zrobić. Bo jak już wiemy, że trzeba postać przy piecu, żeby doczłapać się do robienia stali, no to stoimy przy piecu, tak? Ale wolę chyba znaleźć książkę do minibajka i wtedy mieć minibajka. Choć czasami <laughs> graniczy to z cudem. Tak samo jak <clears throat> co możemy zrobić w Valmodzie? Możemy zrobić sobie w Valmodzie bez najmniejszego problemu suwmiarki. Tak? Pierwszego czy drugiego dnia tej serii znalazłem dwie suwmiarki i dwa komplety narzędzi do wytwarzania pocisków, więc y, uważam, że dostałem po prostu perełkę z końca praktycznie gry. Tak bynajmniej uważałem, ale teraz się okazuje, że <laughs> pocisków to ja za szybko się nie nauczę zrobić, dopóki nie będę osiągał każdego poziomu gdzieś tam w umiejętnościach danych przez Valmoda. Także z jednej strony dali coś super, a z drugiej strony podnieśli mocno poprzeczkę i bardzo fajnie, bo inaczej ta gra byłaby od razu nudna. To jakby wam dać książkę do minibajka i dać wszystkie umiejętności odkryte na pierwszy dzień gry, to co byście zrobili? Bo ja bym ją wyłączył. Bo po prostu byłaby dla mnie nudna na dzień dobry. Szkoda, że nie mam e, dynamitów, bo przy takiej, tak powiem, odległości to mógłbym do nich rzucać bez najmniejszego problemu. E, w sumie mogę chyba ćwiczyć każdą broń po kolei, jaką mi się żywnie podoba. Tak samo mogę założyć e, za chwilę latarkę do kuszy i dalej strzelać.
Pamiętam, szpital najbardziej mi się kojarzy z takich początków, początków, jak zaczynałem w ogóle grać w Seven Daysa. Przerażony, biegałem tutaj, chodziłem po szybach, skradałem się, żeby mnie tylko nie było słychać. W ogóle przeżycie dla mnie było największym problemem, bo brakowało mi jedzenia, picia, wszystkiego, a teraz się okazuje, że mogę robić tego na tony. A. No, każdy z was pewnie to przerabiał, kto pierwszy raz włączył tą grę. Ale dobra, nie będę was zanudzał, mam nadzieję, że jak najszybciej pojawi się alfa szesnaście. Jak się tylko pojawi, startujemy z randomową mapą. Eee, będziemy testować, sprawdzimy w ogóle, gdzie nas rzuci, bo to też jest duża zagadka. Jeszcze rzuci nas w biomie zielonym, no to mamy bardzo ułatwiony początek gry. Ale jak nas rzuci na przykład w spalonej ziemi albo w zrujnowanym mieście, to nie będzie wesoło. Dobra, na dziś to tyle. Żegnamy się. O, w końcu lampa spadła. Chyba zabiło zombiaka. O, to jeszcze mu łeb rozwalił. Żegnamy się z Valmodem. Miło było. Cieszę się, że oglądaliście tą serię. Mam nadzieję, że się podobała. Jeżeli nie, no to napiszcie w komentarzach, to więcej Valmoda na przykład nie będziemy używać. Ale wydaje mi się, że ma naprawdę sporo do zaoferowania. A na dziś to tyle. Zapraszam niedługo do Alphy szesnaście i seven Days to Die. Dla osób, które oglądają Space Engineers, no na przełomie paru dni pojawi się odcinek i wytłumaczę, dlaczego tyle trwało, zanim się pojawił nowy. Ale nie będziemy już stali w miejscu. Przypuszczam, że zwiedzimy Marsa. Ale to już niebawem. Dzięki wielkie za uwagę. Pozdrawiam, cześć.